Witam Państwa bardzo serdecznie. Rusza kolejna edycja rządowego programu rozwijania szkolnej infrastruktury oraz kompetencji uczniów i nauczycieli w zakresie technologii informacyjno-komunikacyjnych na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego czwartego, bardziej chyba znana pod nazwą Aktywna Tablica. Ministerstwo Edukacji i Nauki rozpoczęło konsultacje społeczne w sprawie zmian w rządowym programie Aktywna Tablica na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ważne, trzeba o tym pamiętać, opinie można przesyłać do dziewiątego lipca bieżącego roku. Proponowane przez ministerstwo zmiany dotyczą między innymi wprowadzenia nowego rodzaju sprzętu, który będzie można zakupić w ramach programu i rozszerzenia na kolejne lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego czwartego możliwości zakupu laptopów wraz ze sprzętem umożliwiającym przetwarzanie wizerunku i głosu. Celem nowelizacji przepisów jest przede wszystkim w opinii Ministerstwa Edukacji i Nauki doprecyzowanie i wyjaśnienie regulacji zawartych w rozporządzeniu w związku z uwagami i zapytaniami, które były zgłaszane zarówno przez szkoły i organy prowadzące, jak i wojewodów w toku realizacji programu w dwa tysiące dwudziestym roku. Celem nowelizacji przepisów jest także doposażenie szkół w sprzęt do realizacji kształcenia na odległość wymuszonego utrzymującą się sytuacją zagrożenia epidemicznego COVID dziewiętnaście. Ministerstwo Edukacji i Nauki kontynuuje działania w zakresie cyfryzacji szkół w kolejnych latach w oparciu o dotychczasowe regulacje zawarte z jednej strony w załączniku do uchwały numer sto pięćdziesiąt jeden łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Ministrów z dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie ustanowienia rządowego programu rozwijania szkolnej infrastruktury oraz kompetencji uczniów i nauczycieli w zakresie technologii informacyjno-komunikacyjnych na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego czwartego Aktywna Tablica, a także rozporządzenia Rady Ministrów z tegoż samego dnia, dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego roku, również w sprawie szczegółowych warunków, form i trybu realizacji rządowego programu Aktywna Tablica. A zatem projektowane zmiany mają na celu doprecyzowanie i wyjaśnienie regulacji zawartych zarówno w uchwale, jak i w rozporządzeniu w związku z uwagami i zapytaniami, które spłynęły do ministerstwa w czasie edycji programu w dwa tysiące dwudziestym roku. Przede wszystkim w zakresie możliwości wielokrotnego uczestniczenia w programie oraz terminów związanych z realizacją samego programu, ze szczególnym naciskiem na kwestie dotyczące terminów sprawozdawczych. Projektowane zmiany dotyczyć również będą sytuacji utrzymującej się niestety sytuacji zagrożenia epidemicznego w związku z pandemią COVID dziewiętnaście, w której nauczanie i uczenie się jest realizowane w ramach kształcenia na odległość. A zatem w ramach programu przewiduje się zapewnienie wyposażenia lub doposażenia szkół w sprzęt, pomoce dydaktyczne, narzędzia do terapii i ma to stanowić bazę technologiczną, która pozwoli budować kompetencje cyfrowe zarówno uczniów, jak i nauczycieli, ale ma również pozwolić zapewnić ciągłość realizacji nauczania z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość wymuszonych sytuacją epidemiczną zarówno w Polsce, jak i na świecie. A zatem w związku z powyższym konieczne stało się dostosowanie i uzupełnienie programu w zakresie wprowadzenia nowego rodzaju sprzętu i pomocy dydaktycznych, na zakup których organy prowadzące szkoły będą mogły uzyskać wsparcie finansowe w ramach programu. Mam tutaj na myśli zestaw dla nauczyciela do prowadzenia zajęć z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość. Doprecyzowano również zakres podmiotowy programu w taki sposób, aby wsparcie finansowe udzielone było jak największej liczbie szkół, które są uprawnione do jego otrzymania, bez jego dublowania w kolejnych latach realizacji programu. Doprecyzowano również regulacje dotyczące udzielania wsparcia finansowego szkołom, w których kształcą się uczniowie niepełnosprawni, tak aby do takich szkół trafiał sprzęt adekwatny do ich potrzeb, z uwzględnieniem preferencji dla tych szkół, w których liczba uczniów niepełnosprawnych jest wyróżniająca się na tle innych szkół zapewniających kształcenie dla uczniów niepełnosprawnych w danym regionie. Wreszcie doprecyzowano również regulacje wskazujące, jakie programy realizowane ze środków publicznych, w tym również ze środków Unii Europejskiej, dają szkołom preferencje w ubieganiu się o uzyskanie wsparcia finansowego w ramach programu. Dookreśleniu uległy również wymagania jakościowe dotyczące sprzętu, pomocy dydaktycznych, narzędzi do terapii w zakresie wyłączenia warunku posiadania certyfikatu I S O dziewięć tysięcy jeden w stosunku do sprzętu, pomocy dydaktycznych czy narzędzi do terapii będących wyrobami medycznymi, a zatem spełniającymi inne normy, norma I S O trzynaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt pięć.
Dookreśleniu uległy także wymagania prawne dotyczące sprzętu, pomocy dydaktycznych i narzędzi do terapii przeznaczonych do zakupu przez szkoły w ramach środków finansowych pochodzących z programu. Wreszcie doprecyzowano warunki, jakie muszą spełnić szkoły, aby móc skorzystać ze wsparcia finansowego w ramach programu na zakup sprzętu do realizacji kształcenia z wykorzystaniem technik i metod kształcenia na odległość. No i w konsekwencji również wydłużono w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku terminy składania wniosków o udział w programie przez szkoły oraz wniosków o a, udzielenie wsparcia finansowego przez organy y, prowadzące. Wydłużenie terminów na rozpatrywanie wniosków o udzielenie wsparcia finansowego przez zespoły powołane przez wojewodów i ministrów prowadzących szkoły w celu kwalifikacji tych wniosków również uległy tutaj wydłużeniu. No i wreszcie konsekwentnie wydłużeniu uległy także terminy przekazywania sprawozdań z realizacji zadań wynikających z programu przez poszczególne podmioty biorące udział w programie. Warto pamiętać, że program na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego czwartego obejmie szkoły podstawowe i szkoły za granicą, które nie otrzymały wsparcia finansowego w poprzedniej edycji programu na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dziewiętnastego. Obejmie również szkoły ponadpodstawowe dla dzieci i młodzieży, szkoły podstawowe, w których uczą się uczniowie ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, w tym z niepełnosprawnościami, uczniowie niewidomi, uczniowie posiadający różnorodne zaburzenia rozwojowe, które utrudniają lub niestety uniemożliwiają nawet prawidłowy proces kształcenia. Wreszcie program obejmie również specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze dla uczniów niewidomych lub słabo widzących. Warto pamiętać o tym, że wsparcie finansowe w ramach programu w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie dostępne dla tych szkół, które nie otrzymały wsparcia finansowego w poprzedniej edycji w latach dwa tysiące siedemnastym dziewiętnastym oraz w obecnej edycji programu w dwa tysiące dwudziestym roku. Z wyjątkiem sytuacji, gdy wsparcie finansowe dotyczy sprzętu, pomocy dydaktycznej, narzędzi do terapii kupowanych z przeznaczeniem dla uczniów niepełnosprawnych kształcących się w danej szkole. Pomimo wprowadzonych zmian nie ulegnie zmianie planowana łączna kwota przewidziana na zakup sprzętu, pomocy dydaktycznych i narzędzi do terapii z budżetu państwa i w latach dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego czwartego wynosić będzie dwieście dziewięćdziesiąt milionów złotych.
Projektowane zmiany zakładają, że wsparcie finansowe w maksymalnej wysokości do trzydziestu pięciu tysięcy złotych nadal będzie przysługiwało organom prowadzącym szkoły podstawowe, ogólnodostępne, w których kształcą się uczniowie ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Z tym, że dofinansowanie dedykowane tym szkołom będzie trafiało w pierwszej kolejności do tych szkół, które wykazują największe potrzeby w tym zakresie uwarunkowane liczbą uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Dystrybucja środków finansowych na zakup sprzętu i pomocy dydaktycznych e, służących do realizacji kształcenia na odległość w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestym czwartym będzie dotyczyła możliwości zakupu zarówno laptopów wraz ze sprzętem, który umożliwi przetwarzanie wizerunku i mm, głosu udostępnionego przez ucznia lub nauczyciela w czasie rzeczywistym za pośrednictwem transmisji audiowizualnej, jak i również zestawów dla nauczycieli do prowadzenia zajęć z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość. Ten zestaw będzie obejmował laptop, dodatkową kamerę internetową, dodatkowy zestaw słuchawek, mikrofon, statyw, tablet graficzny lub też tablet innego rodzaju, który będzie służył w szczególności do rysowania elementów graficznych na komputerze lub monitorze. Maksymalna kwota wsparcia finansowego na ten cel będzie wynosiła czternaście tysięcy złotych. Na tym samym poziomie zostanie utrzymane dofinansowanie zakupu pozostałych sprzętów i pomocy dydaktycznych, których zakup można było sfinansować również w ramach poprzedniej edycji w latach dwa tysiące siedemnastym dziewiętnastym. Mam tutaj na myśli tablicę interaktywną w wersji z projektorem ultraogniskowym lub bez tego projektora, zakup projektora lub projektora ultraogniskowego, głośników lub innych urządzeń pozwalających na przekaz dźwięku. Można będzie również zakupić interaktywny monitor dotykowy. Środki na realizację tegoż programu zostały skalkulowane w taki sposób, aby każda szkoła uprawniona do uzyskania wsparcia mogła skorzystać z programu. Umożliwienie szkołom wielokrotnego skorzystania z wsparcia finansowego w trakcie trwania programu w opinii ministerstwa mogłoby spowodować, że zdublowane czy nawet zwielokrotnione środki finansowe zostaną przekierowane przede wszystkim do szkół najbardziej aktywnych w ubieganiu się o ich uzyskanie. A założeniem programu nie jest sfinansowanie zakupu różnych kategorii sprzętu, różnych pomocy dydaktycznych lub narzędzi do terapii dla tej samej szkoły. Ale założeniem programu jest wsparcie jak największej liczby szkół w zakresie wyposażenia w sprzęt, pomoce dydaktyczne i narzędzia do terapii, które są najbardziej danej szkole potrzebne. Ministerstwo jednak zakłada, że jeżeli z monitoringu realizacji programu w kolejnych latach będzie wynikało, że zapotrzebowanie na sprzęt najpilniejszej potrzeby będzie zaspokojone na wystarczającym poziomie, to być może zasada ta ulegnie zmianie i szkoły będą mogły wielokrotnie zwracać się tutaj o dofinansowanie zakupu sprzętu. Nowa edycja programu na lata dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego czwartego, jak wspomniałem, jest kontynuacją poprzedniej edycji, a zatem podstawowe założenia czy cele programu będą kontynuowane w tym samym zakresie w odniesieniu do uczniów i nauczycieli szkół podstawowych. Natomiast szkoły ponadpodstawowe dodatkowo będą mogły zakupić specjalistyczne oprogramowanie lub materiały edukacyjne wykorzystujące technologię informacyjno-komunikacyjną, takie jak wirtualne laboratoria, materiały do nauczania kodowania, materiały do nauczania robotyki. Należy zatem podkreślić, że ze względu na inne zapotrzebowanie infrastrukturalne szkół, w których uczą się uczniowie ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, Ministerstwo też oczekuje zmian w obszarze kształcenia, zmian jakościowych w obszarze kształcenia, bo należy tutaj w opinii ministerstwa oczekiwać, że przeobrażeniom zostanie poddany cały proces dydaktyczny. Również zmiany zajdą w warsztacie metodycznym nauczycieli, bo nauczyciele będą dysponowali tutaj już odpowiednio dobranym sprzętem, odpowiednimi pomocami dydaktycznymi czy odpowiednimi też narzędziami do terapii. Zakup sprzętu i pomocy dydaktycznych w ramach programu będzie aktywnie wspierał szkoły podstawowe, szkoły ponadpodstawowe, i to zarówno uczniów, jak i nauczycieli w procesie kształcenia, w tym również, a może przede wszystkim, kształcenia z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość. I tutaj taką oczekiwaną, wymierną wręcz zmianą będzie zapewnienie przez szkołę jak największej liczby sprzętu umożliwiającego właśnie ten sposób nauczania, czyli nauczania z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość. Wsparcia finansowego, podobnie jak w poprzednich edycjach, udziela się organom prowadzącym szkoły podstawowe, szkoły ponadpodstawowe dla dzieci i młodzieży, szkoły za granicą i specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze.
Organ prowadzący w trakcie trwania programu może otrzymać wsparcie finansowe jednokrotnie w odniesieniu do poszczególnych szkół podstawowych, szkół ponadpodstawowych, specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych objętych wnioskiem o udzielenie wsparcia finansowego. Organ prowadzący, który w danym roku realizacji programu otrzymał wsparcie finansowe w odniesieniu do poszczególnych szkół podstawowych, ponadpodstawowych czy specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych, które były objęte wnioskiem o udzielenie wsparcia finansowego na zakup danego sprzętu, danych pomocy dydaktycznych czy narzędzi do terapii, nie może otrzymać wsparcia finansowego w odniesieniu do tych samych szkół podstawowych, szkół ponadpodstawowych i specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych w kolejnych latach realizacji programu. Jest to bardzo ważne i należy o tym w sposób bezwzględny pamiętać. Warto również pamiętać, że organy prowadzące szkoły, które otrzymały wsparcie finansowe w dwa tysiące dwudziestym roku na zakup laptopów wraz ze sprzętem umożliwiającym przetwarzanie wizerunku i głosu udostępnianego przez ucznia lub nauczyciela w czasie rzeczywistym za pośrednictwem transmisji audiowizualnej, nie mogą wystąpić o udzielenie wsparcia finansowego w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego czwartego na zakup innego sprzętu, innych pomocy dydaktycznych lub narzędzi do terapii w ramach programu. A zatem organy prowadzące szkoły podstawowe oraz dyrektorzy szkół, dla których organem prowadzącym jest właściwy minister, w ramach udzielonego wsparcia finansowego mogą zakupić sprzęt i następujące rodzaje pomocy dydaktycznych. W latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwudziestego czwartego organy prowadzące szkoły podstawowe mogą zakupić laptopy wraz ze sprzętem umożliwiającym przetwarzanie wizerunku i głosu udostępnianego przez ucznia lub nauczyciela w czasie rzeczywistym za pośrednictwem transmisji audiowizualnej. Mogą zakupić zestaw dla nauczyciela do prowadzenia zajęć z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość, w skład którego wchodzą laptop, dodatkowa kamera internetowa, dodatkowy zestaw słuchawek, mikrofon, statyw, tablet graficzny lub tablet innego rodzaju, ale służący w szczególności do rysowania elementów graficznych na komputerze lub monitorze. Mogą zakupić również tablice inter- interaktywne. Tablice interaktywne z projektorem ultraogniskowym lub tablice interaktywne bez projektora ultraogniskowego. Mogą wreszcie zakupić sam projektor lub projektor ultraogniskowy.
Mogą zakupić głośniki lub inne urządzenia pozwalające na przekaz dźwięku lub interaktywny monitor dotykowy. Ale tutaj bardzo ważne zastrzeżenie. Przekątna ekranu interaktywnego monitora dotykowego nie może być mniejsza niż pięćdziesiąt pięć cali. Więc nie może być mniejsza niż pięćdziesiąt pięć cali. Natomiast organy prowadzące szkoły ponadpodstawowe dla dzieci i młodzieży mogą zakupić sprzęt i następujące rodzaje pomocy dydaktycznych w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mogą zakupić laptopy. Laptopy wraz ze sprzętem umożliwiającym przetwarzanie wizerunku i głosu udostępnionego przez ucznia lub nauczyciela w czasie rzeczywistym za pośrednictwem transmisji audiowizualnej. Mogą zakupić zestaw dla nauczyciela do prowadzenia zajęć z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość, a w skład tego zespołu może wejść laptop, dodatkowa kamera internetowa, dodatkowy zestaw słuchawek, mikrofon, statyw, tablet graficzny lub tablet innego rodzaju służący w szczególności do rysowania elementów graficznych na komputerze lub monitorze. Mogą zakupić również tablice interaktywne. Tablice interaktywne z projektorem ultraogniskowym albo tablice interaktywne bez projektora ultraogniskowego. Mogą wreszcie zakupić sam projektor lub projektor ultraogniskowy. Mogą zakupić głośniki, inne urządzenia pozwalające na przekaz dźwięku. Mogą wreszcie zakupić interaktywny monitor dotykowy, ale podobnie jak w przypadku szkół podstawowych o przekątnej ekranu co najmniej pięćdziesiąt pięć cali. Ale mają też możliwość zakupu specjalistycznego oprogramowania lub materiałów edukacyjnych wykorzystujących technologię informacyjno-komunikacyjną, takich jak wirtualne laboratoria, materiały do nauczania kodowania czy materiały do nauczania robotyki. Natomiast organy prowadzące specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze dla uczniów niewidomych lub uczniów słabowidzących w ramach udzielonego wsparcia mogą zakupić drukarki brajlowskie, drukarki druku wypukłego, czy też drukarki trzy D. Wymaganiem podstawowym dla szkoły podstawowej, szkoły ponadpodstawowej dla dzieci i młodzieży przystępującej do programu jest posiadanie dostępu do internetu o symetrycznej przepustowości na poziomie co najmniej stu megabitów na sekundę. Ale Warto tutaj pamiętać o jednym wyjątku. Z tego warunku będą zwolnione w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego czwartego szkoły podstawowe, w których uczą się uczniowie ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, czyli uczniowie niewidomi, uczniowie posiadający różnorodne zaburzenia rozwojowe, utrudniające czy wręcz uniemożliwiające prawidłowy proces kształcenia, a także specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze dla uczniów niewidomych lub słabo widzących. Te szkoły i placówki będą zwolnione w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego czwartego z konieczności posiadania dostępu do internetu o symetrycznej przepustowości na poziomie co najmniej stu megabitów na sekundę. Warto pamiętać też o tym, że dostawcy urządzeń i oprogramowania będą zobligowani umownie do zapewnienia instalacji, uruchomienia oraz, co jest bardzo ważne, zintegrowania zakupionych urządzeń i oprogramowania wchodzących w skład sprzętu oraz pomocy dydaktycznych z istniejącą infrastrukturą szkolną, a także będą zobowiązani do zapewnienia technicznych szkoleń nauczycieli w zakresie funkcji i obsługi urządzeń i oprogramowania wchodzących w skład pomocy dydaktycznych, uwzględniając konieczność stosowania technologii informacyjno-komunikacyjnej w prowadzeniu zajęć edukacyjnych z różnych przedmiotów. Proszę pamiętać również o tym, jak wspomniałem, że zmianie ulegnie harmonogram całego programu. Bo oczywiście nowelizacja tych przepisów wpłynie tak naprawdę na wydłużenie harmonogramu rozpatrywania wniosków w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. A zatem odpowiednio do tempa prac legislacyjnych wydłużeniu ulegają tak naprawdę wszystkie terminy. Dyrektor szkoły podstawowej, szkoły ponadpodstawowej, specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego występuje do organu prowadzącego z wnioskiem o udział w programie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w terminie do dnia czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Organ prowadzący występuje do wojewody właściwego ze względu na siedzibę szkoły podstawowej, ponadpodstawowej lub specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego z wnioskiem o udzielenie wsparcia finansowego w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w terminie do dnia dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Natomiast zespoły powołane odpowiednio przez wojewodę czy ministrów będą kwalifikowały szkoły podstawowe, ponadpodstawowe i ośrodki specjalne do objęcia wsparciem finansowym w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w terminie do dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Warto też pamiętać o tym, że przekazanie przez wojewodę organom prowadzącym środków budżetu państwa w ramach wsparcia finansowego następuje w terminie czternastu dni od dnia zawarcia umowy, jednak nie później niż w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w terminie do dnia piętnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Szanowni Państwo, oczywiście grupa M A C przygotowała dla klientów, którzy spełniają kryteria przyznania środków, bardzo wiele wariantów ofert wraz z gotowymi wnioskami do pobrania na stronie w w w kropka mac kropka p l ukośnik aktywna tablica. Zachęcam Państwa gorąco do odwiedzenia tej właśnie strony w w w kropka mac kropka p l ukośnik aktywna tablica. Oczywiście istnieje też możliwość indywidualnego stworzenia oferty. Tutaj konsultanci oświatowi wydawnictwa M A C służą Państwu pomocą i wsparciem w zakresie doboru sprzętu w ofercie. Co zrobić, żeby skonsulto-, skontaktować się z konsultantem na swoim terenie? No cóż, nic em, trudnego. Wystarczy wejść na stronę w w w kropka mac kropka p l ukośnik kontakt i tam e, można znaleźć mm, wszystkie dane dotyczące konsultantów i bardzo szybko można tutaj się z konsultantem na danym terenie skontaktować. w w w kropka mac kropka p l ukośnik kontakt. Tam znajdziecie Państwo wszystkie informacje dotyczące kontaktów z konsultantami oświatowymi wydawnictwa M A C. Pamiętajcie Państwo, że wraz z dostarczonym sprzętem otrzymacie bezpłatny montaż, dostęp do szkolenia certyfikowanego, szkolenie techniczne z obsługi sprzętu i co bardzo ważne, otrzymacie Państwo również dostęp do niezwykle aktywnej grupy z facebookowej Z Klasą. A pamiętajcie o jednej rzeczy. Udział w grupie zaliczany jest do jednego z punktów niezbędnych do rozliczenia udziału w projekcie Aktywna Tablica, jakim jest uczestnictwo w tak zwanej międzyszkolnej sieci nauczycieli. A zatem również tutaj możecie Państwo liczyć na nasze wsparcie. Zachęcam zatem bardzo serdecznie do odwiedzenia strony w w w kropka mac kropka p l ukośnik aktywna tablica. Zachęcam Państwa do śledzenia wszystkich komunikatów, tym bardziej, że terminy, o których wspomniałem, z racji prac legislacyjnych, które cały czas się toczą, mogą ulec zmianie. Zatem warto odwiedzać naszą stronę i warto sprawdzać, czy nie nastąpiły jakieś zmiany w tych terminach, o których wspomniałem. Ja życzę Państwu wielu sukcesów w staraniu się o pozyskanie nowego sprzętu do Waszych szkół i placówek. Korzystajcie Państwo z naszej pomocy, naprawdę będzie Wam łatwiej zdobyć ten upragniony, jakże pożądany w szkołach i placówkach sprzęt. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.